Dziś gościmy w pięknym i jak widać słonecznym Wrocławiu. To tutaj w Hali Stulecia odbywa się kolejna edycja targów ślubnych.
To, co chcemy Państwu dzisiaj pokazać, to jest na pewno hit tego roku, tego sezonu, czyli Classic Blue. Jest to na pewno kolor, który pasuje do wszystkich osób i jest ponadczasowy.
Staramy się zawsze być krok przed innymi, sprawdzamy trendy światowe, dlatego możemy zaskoczyć Waszych gości czymś, czego jeszcze inni nie mieli.
Posiadamy piękne tkaniny pochodzące z polskich hurtowni, uszyte przez polskie krawcowe, wszystko oczywiście na wymiar, delikatność, subtelność, piękne hafty, piękne ozdoby.
Podążamy za nowymi trendami, rozszerzyliśmy swoje jakby akcesoria i stylistykę, szukamy nowych inspiracji, nowych wyzwań, nowych trendów, szczególnie pod kątem dodatków florystycznych.
Wszystkim nowożeńcom w 2020 roku życzymy, aby ich przyjęcia weselne były udane, żeby wszystkie nasze torty i ciasta im smakowały. Zapraszamy do nas, a gwarantujemy, że będzie pysznie.
W imieniu swoim własnym oraz organizatora targów bardzo dziękuję wszystkim Państwu za to, że dzisiaj nas odwiedziliście, za to, że byliście, za to, że zgłębialiście wiedzę, jeśli chodzi o branżę ślubną.